28. kolejka rozgrywek piłkarskiej drugiej ligi. W jej ramach pojedynek Stali Stalowa Wola i krakowskiej Garbarni. Zarówno klub stalowowolski, jak też krakowski to dzieci cudownego okresu dwudziestolecia międzywojennego, z tym, że Garbarnia Kraków powstała na jego początku, a Stal Stalowa Wola u jego schyłku. Dziś jednak zawodnicy reprezentujący barwy obu klubów nad historią się nie rozwodzą, bo zajmują się walką o ligowy byt. Garbarnia to jeszcze prastary mistrz Polski z 1931 roku. Piłkarze Stalówki przystępowali do dzisiejszego spotkania na fali dwóch ostatnich zwycięstw, na fali wznoszącej, zaś Garbarnia na fali opadającej. Ostatnie trzy mecze przegrała, więc to był bardzo ważny pojedynek dla piłkarzy jednej i drugiej ekipy, tym bardziej, że krakowianie wylądowali w ligowej tabeli za Stalą Stalowa Wola w strefie spadkowej. Dwa punkty mieli do naszych piłkarzy. W pierwszym meczu tych drużyn na krakowskim Podgórzu Stalówka wygrała 3-1 i to był taki pierwszy dobry prognostyk, bo ten mecz naprawdę zagraliśmy dobrze. Piłkarze uwierzyli, że można w piłkę grać o wiele lepiej. Dzisiaj jednak role się odwróciły. Stal Stalowa Wola przegrała z Garbarnią Kraków 0-2. Na początku spotkania mieliśmy dwie sytuacje do zdobycia bramki. Może nie takie klarowne, ale Michał Fidziukiewicz wdarł się w pole karne i w zasadzie można powiedzieć, że zatrzymał go dopiero ostatni obrońca. Potem sytuacja po podaniu Przemysława Stelmacha. Znowu Michał Fidziukiewicz mierzył płaskim strzałem w długi róg bramki krakowskiej, ale piłka przeszła obok słupka. I to były w zasadzie miłe złego początki. Później sprawy w swoje ręce wzięli goście. W 19. minucie strzelił nam pierwszego gola Kostrubała. Później Stalówka nie mogła się długo otrząsnąć, chociaż była przewaga, była próba Była próba w sytuacji, natomiast w 45. minucie dostaliśmy drugiego gola do szatni. Bramkę strzelił Michał Kuczak. Już wiadomo było, że po przerwie będzie bardzo ciężko. Piłkarze Stali wyszli na drugą połowę z nadziejami. Trwał napór. Trener Szymon Szydełko zdecydował się w 56. minucie na trzy zmiany. Stal atakowała, nieźle te piłki rozdzielał Dominik Chromiński, ale te zasieki, które ustawili gracze Garbarni w polu karnym, były nie do przejścia. Goście kontrolowali sytuację, goście nie pozwalali na stworzenie sytuacji podbramkowych. Oczywiście nasi gracze starali się, starał się Michał Fidziukiewicz. Dwukrotnie próbował dojść do piłki, ale w jednym przypadku wślizgiem zatrzymał akcję obrońca krakowski. W drugim przypadku Michał Fidziukiewicz strzelił nad poprzeczką. Później jeszcze dogrywał do naszego snajpera Piotr Mroziński, ale tym razem nasz napastnik nie trafił czysto w piłkę i znowu ta sytuacja została zmarnowana. Końcowy wynik meczu 0-2. Kibice Stalówki opuszczali stadion ze spuszczonymi głowami, podobnie jak piłkarze. Stalówka niestety po dzisiejszym spotkaniu wraca na 16. miejsce w tabeli i znowu sytuacja naszej ekipy jest nieszczególna.